Ghost Squad jest celowniczkiem na szynach stworzonym przez Segę w dwa tysiące czwartym roku na automaty arcade. Tytuł ten zawitał także na konsolę Wii osiemnastego stycznia dwa tysiące ósmego roku. W Ghost Squad wcielimy się w jednego z żołnierzy i wraz z towarzyszami strzelać będziemy do gangsterów i innych bandziorów. W grze sterujemy przy pomocy kontrolerów ruchowych, likwidujemy pojawiające się cele, odbijamy zakładników, a także podejmujemy decyzję, w które miejsce się udać. Niestety gra jest bardzo krótka, a do wyboru mamy jedynie trzy poziomy. Będzie to rządowa willa, pokład samolotu Air Force One i dżungla. Produkcja jest bardzo dynamiczna i poza samym strzelaniem przyjdzie nam też rozbrajać bomby, przecinając kable w odpowiedniej kolejności, ewakuować zagrożonych cywili, wysadzać drzwi i wrzucać do pomieszczeń granaty dymne, zdejmować wrogów ze snajperki, czy dezaktywować ładunki C cztery. Dobrze, że poziomy mają wiele rozgałęzień i możemy je przechodzić wielokrotnie, wybierając inną ścieżkę. Po wykonaniu wszystkich trzech misji pojawia się nam nasz wynik, widzimy zebrane punkty doświadczenia, z czasem odblokowujemy nowe stroje, wzbogacamy nasz arsenał broni i podnosimy naszą rangę. Poziom trudności dowolnie możemy zwiększać w opcjach, a nasz ranking porównywany jest z innymi na całym świecie. Dodatkowo kontrolery Wii da radę podpiąć do specjalnego plastikowego pistoletu, aby jeszcze bardziej zwiększyć emocje i wrażenia płynące z gry. W Ghost Squad jesteśmy pozbawieni możliwości jakiegokolwiek chodzenia i skupiamy się wyłącznie na celowaniu, przez co tytuł jest bardzo dostępny i spróbować swoich sił mogą nawet ludzie, którzy na co dzień nie obcują z grami wideo. Niemniej jednak wykazać trzeba się niesamowitym refleksem, gdyż wrogowie często wyskakują z kilku stron naraz, rzucają się na ziemię lub wychylają tylko tak, że widać im kawałek głowy. Prędzej czy później ktoś nas zastrzeli, ukrócając nam tym samym pasek zdrowia. Gdy zjedzie on do zera, zacznie się odliczanie, lecz nie ma się tym co martwić, bo to nie jest salon arcade, tylko wersja konsolowa. W tym wypadku ilość kontynuacji jest nieograniczona, a nam zależeć będzie wyłącznie na pobijaniu nowych rekordów. Plansze, pomimo iż są tylko trzy, z każdym poziomem delikatnie się zmieniają, oferując nam tryb dnia i nocy, inny rozkład przeciwników czy zmianę wydarzeń losowych. Broni łącznie jest dwadzieścia pięć rodzajów i żeby je wszystkie odblokować, niezbędne będzie zwiększanie naszego poziomu. Bronie różnią się od siebie wielkością magazynku, szybkością strzelania, różnymi dodatkowymi trybami, na przykład korzystając ze strzelby nie musimy idealnie celować, gdyż rozbrysk śrutu i tak dosięgnie kilka celów naraz. Niektóre karabiny zadają potężne obrażenia, a pocisk ze snajperki przebije kilku najemników jednocześnie. Gdy szybko będziemy reagować i wykonywać idealne kombinacje, otrzymamy ekstra premię, która zwiększy nasz wynik końcowy. W trakcie zabawy pojawią się także specjalne wyzwania, w których uwalniać będziemy zagrożonych zakładników, walczyć z wrogimi żołnierzami na noże lub ściągać z daleka wyznaczone nam cele. Pod koniec każdej planszy czeka nas obowiązkowe starcie z bossem, które jest decydujące i rzutuje na wykonanie misji. Dostaniemy możliwość zestrzelenia helikoptera przy użyciu bazuki. Nie jest to oczywiście takie łatwe, jak się wydaje, gdyż ten robi uniki, a naszym zadaniem jest niespuszczanie z niego celownika. Po udanym wykonaniu zadania widać drogę, jaką przebyliśmy, zdobyty poziom, a także procentowe zestawienie.
Ghost Squad oferuje nam rozgrywkę nawet do czterech osób, posiada tryb treningowy, ninja oraz paradise, w których to wrogowie zostają podmienieni na babki w bikini lub wojowników ninja. Samo sterowanie sprawdza się bardzo dobrze, a kontroler idealnie reaguje na nasze ruchy. Tempo jest piekielnie szybkie, a wrogowie potrafią wyskakiwać za rogu, dając nam co najwyżej pół sekundy na reakcję. Pod względem grafiki jest solidnie, a wszystko hula bardzo płynnie. Od pierwszych sekund czuć ten arcade'owy charakter, nie uświadczymy tu odstrzeliwanych kończyn czy hektolitrów krwi, a jedynie symboliczne rozbłyski, dające znać, że kogoś trafiliśmy. Przyczepić mogę się jedynie do niskiej rozdzielczości i trybu obrazu cztery na trzy. Na małym monitorze z paskami po bokach nie najlepiej to wygląda, co nie sprawia, że cały tytuł bardzo mi się podobał. Grupa uderzeniowa, którą dowodzimy, zachowuje się w bardzo naturalny sposób, żołnierze osłaniają się nawzajem, a nasz bohater często szybko zerka za róg, by dopiero później się z niego wychylić. W trakcie zabawy użyjemy też gadżetów w postaci metalowej liny, by zwisać z krawędzi do góry nogami i likwidować pojawiających się bandziorów. W trakcie wrzucenia granatu dymnego do pomieszczenia zakładamy gogle termowizyjne, widząc jedynie podświetlone na żółto sylwetki nieprzyjaciół. Wrodzy najemnicy są dobrze zanimowani i w naturalny sposób reagują na postrzały w nogę lub w rękę. Przedzierając się przez kolejne pomieszczenia, wiele obiektów jesteśmy w stanie rozwalić, a w powietrzu latają tace z owocami, talerze, różne skrzynie lub inne obiekty użytku codziennego. Wstawki przerywnikowe są śmiesznie nakręcone i na kilometr wieją tandetą. Widać, że stali za tym Japończycy, którzy nawet najpoważniejszą sytuację potrafią obrócić w żenadę. Warstwa audio jest solidna i dobrze oddano w niej dźwięki spluw. W trakcie wymiany ognia robi się naprawdę głośno, a z każdej strony słyszymy wybuchy i krzyki. Z bazy dowodzenia co chwilę otrzymujemy nowe komendy i wytyczne, najemnicy rzucają do nas oklepane teksty, a podczas słuchania dialogów czułem się, jakbym oglądał film klasy B. Ghost Squad mógłby być naprawdę udanym tytułem, gdyby nie fakt, że przejście wszystkich trzech planszy zajmuje około trzydziestu minut, potem zostaje już tylko bicie własnych rekordów i alternatywne ścieżki. Cała produkcja jest jednak lekka w odbiorze i bardzo przyjemna, całymi garściami nawiązuje do klasyków takich jak Virtua Cop, House of the Dead czy chociażby Umbrella Chronicles. Jeżeli komuś podobają się strzelaninki na szynach i ma słabość do arcade'ów, tytuł Segi jest wprost dla niego. W parę sekund można wskoczyć w sam środek akcji, nie przejmując się wrzucaniem kolejnych żetonów do automatu.
Don't let them leave alive!